Wprowadzany. Już prawie, prawie zajął swoje miejsce. Tam nieco szalała Tirsa w swoim startboxie. No, Felix już prawie w startboxie, już prawie wszedł do maszyny startowej. Chyba mamy komplet. I drzwiczki się otworzyły, gonitwa wystartowała. Ładny, równy start, tam troszeczkę tylko stracił King Sobieski, pozostałe konie blisko siebie. Na prowadzeniu jest Tirsa, na pozycji drugiej Thanatos, na trzecim Simella, na czwartej pozycji Jamas, na piątym Zawieja, na szóstej pozycji zdaje się, że galopuje Noranda. Konie są na przeciwległej prostej, mają jeszcze około tysiąc pięćset metrów do celownika. Tirsa jest na froncie, na drugiej pozycji galopuje Thanatos, na trzecim jest Simella, na czwartej pozycji Jamas, na piątej Zawieja, na pozycji szóstej Noranda, na siódmym miejscu Zarra, następnie Wellington i Felix, ale jeszcze tysiąc dwieście metrów pozostało do słupa. Cały czas Tirsa jest na prowadzeniu, to ona dyktuje tutaj tempo, narzuca swoje warunki. Na drugim bardzo blisko niej galopuje Thanatos, na pozycji trzeciej jest Simella, na czwartym Jamas, dalej Zawieja, następnie Zarra, Wellington, odpada troszeczkę Noranda, następnie Felix. I konie są już w zakręcie, w zasadzie w połowie tego zakrętu. Cały czas prowadzi Tirsa, ale bardzo, bardzo blisko niej jest już Simella, która nieznacznie prześcignęła Thanatosa i jest na drugim miejscu, na trzecim Thanatos, następnie Jamas, bardzo mocno szerokim kołem przechodzi do przodu również Zarra. No i mamy prostą finiszową. Bardzo ładnie przeszła tutaj do przodu Simella, przy bandzie zyskała najwięcej na wyjściu na prostą finiszową. Simella prowadzi, na drugim jest Tirsa, po zewnętrznej rozpędza się również Zarra, jeszcze trzysta metrów do celownika. Simella i Zarra, widać, że Zarra bardzo mocno przyspiesza i atakuje słabnącą chyba Simellę, ale będzie walka do ostatnich metrów. Zarra i Simella, na trzecim Zawieja, jeszcze tylko pięćdziesiąt metrów. Zarra i Simella, Zarra wygrywa, Simella na drugim, na trzecim Zawieja, na czwartym Tirsa, następnie Wellington, a jako ostatni przybiega do celownika King Sobieski. Oznaczona numerem jedenastym klacz Zarra, trenowana przez Roberta Świątka i poprowadzona do zwycięstwa przez dżokeja Kamila Grzybowskiego. Zarra i Kamil Grzybowski. Ten duet jako pierwszy minął linię celownika.